Witajcie na moim kanale. Jest to mój pierwszy film i od niego zaczynam moją przygodę z akwarystyką. Dzisiaj chciałam, dzisiaj chciałam się z Wami podzielić zakładaniem akwarium dla krewetek. W akwarium mam zamontowany filtr Aquel Fan jeden plus, lampę Aquel z żarówką ledową sześć watów i grzałkę Atman pięćdziesiąt watów. Akwarium ma wymiary dwadzieścia pięć na czterdzieści dwa na dwadzieścia cztery. Moim podłożem w akwarium będzie żwir naturalny, wielobarwny. I zaczniemy od wkładania go. W akwarium będę miała także dwa korzenie z roślinkami. I teraz będziemy nalewać wodę.
Teraz wszystko podłączę i będziemy czekać, aż woda się dojrzeje. To wszystko w tym filmiku. Zapraszam Was do polubienia, do zasubskrybowania mojego kanału i do komentowania, jak Wam się podoba. Do następnych filmików. Cześć!